Witam z tej strony Iwa. Dzisiejszy odcinek poświęcimy przytuli. Nie będzie to długi odcinek, w kilku zdaniach, w kilku minutach myślę się zamknę. Przytulia jest wspaniałą rośliną i jest wszechstronną i ma ogromny wachlarz zastosowania. Przytulię możemy wykorzystać do oczyszczania stanów zapalnych pęcherza moczowego. Działa moczopędnie, przez co pozbędziemy się po pierwsze wody z organizmu, obrzęków, pozbędziemy się bakterii. Zastosowaniem tej rośliny jest pomoc w schorzeniach układu krwionośnego. Oczyści nam krew, co pomaga nam na przykład przy takich schorzeniach jak miażdżyca, żylaki, hemoroidy i oczywiście ogólnie oczyści krew. Przytulię możemy stosować również do użytku zewnętrznego. Napar z przytuli wykorzystujemy do trudno gojących ran, skaleczeń, do egzem, reakcji alergicznych, czy w formie płukanki, na przykład w formie płukanki dla osób, które zmagają się z łupieżem. Charakteryzuje się bardzo takim łagodnym, przyjemnym zapachem siana, wpadający w taki miodowy zapach. Kumaryna działa rozkurczowo i przeciwobrzękowo, więc pomaga przy na przykład żylakach i obrzękach. Ma miano takiej bezpiecznej rośliny i z tego zioła możemy przygotować kilka szklanek, wypić w ciągu dnia i nic się nam nie stanie, więc jest dość bezpieczna. Możemy korzystać z naparu. Napar przyrządzamy w taki sposób, że jedną stołową łyżkę rozdrobionego suchego ziela, możemy zaparzać również żywe ziele. Zalewamy gorącą wodą, przygrywamy na 10 minut i możemy już spożywać. Możemy wykonać również odwar. Przytulię wkładamy do garnka z wodą, gotujemy przez 10 minut, po czym czasie możemy odcedzić i pić. Działa przy na przykład silnej biegunce, ale pomaga również przy stanach zapalnych, także na ból gardła jak znalazł. No i oczywiście, jeżeli ktoś ma zmiany skórne na twarzy, na ciele, przytulia pomoże nam się pozbyć tych zmian skórnych i na przykład pomoże nam walczyć z tłustą cerą. Taki tonik, który przygotujemy z wywaru, będziemy sobie przecierać skórę, zminimalizuje wytwarzanie potu, sebum. Ogólnie przytulia działa również jako roślina, która pomoże nam zredukować ilość wydzielanego potu, czyli napary stosowane z przytuli pomogą nam zmniejszyć wydzielanie przez nas potu, ale również możemy stosować kąpiele ziołowe, które oczyszczą naszą skórę. Nasza skóra będzie dzięki temu delikatniejsza, podrażnienia albo inne wykwity skórne. Możemy zrobić również nalewkę z przytuli. Przytulię robimy na wysuszonym zielu. Ziele stosujemy w stosunku 1 do 5. Nalewkę robimy na wódce 40%, czyli jedna część zioła i 5 części alkoholu. Zalewamy, odstawiamy, czekamy minimum około miesiąca. Po tym czasie możemy przefiltrować i spożywać sobie po kieliszku na problemy również żołądkowe, ale głównie tutaj działanie właśnie jest to związane z żylakami i oczyszczaniem krwi. Warto dodać, że przytulia świetnie działa na układ nerwowy, czyli jeżeli mamy nerwicę, depresję, jesteśmy bardzo pobudzeni, możemy zaparzyć sobie herbatę z przytuli i się wyciszymy w ten sposób. Poprawi to nasz stan psychiczny. Jak wcześniej wspominałam, pomoże nam na problemy żołądkowe. W medycynie ludowej i w czasach średniowiecza przytulią leczono opuchnięcia i obrzęki, stosując napar oraz okład. Co prawda jest bardzo dużo gatunków przytuli, ale tą rozpoznamy zarówno po zapachu, jak i po wyglądzie. Kwitnie od czerwca do września, więc macie dużo czasu na zbiór i suszenie. Jeżeli chodzi o suszenie, to suszymy w wiązkach. Wiązki wieszamy w przewiewnym miejscu, w zacienionym. Po wysuszeniu wkładamy do słoików, przechowujemy w szklanych pojemnikach. Moi drodzy, z mojej strony to by było na tyle. Zapraszam Was serdecznie do playlisty W zgodzie z naturą. Tam znajdziecie masę filmów, które dotyczą tematyki ziół. Mogą Wam pomóc rozwiązać problemy. Znajdziecie tam filmy odnośnie ziół, naparów, odwarów, maści, nalewki, kremy i ogólnie informacje o ziołach, zastosowanie. Z mojej strony to by było na tyle, kochani. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!